Pasowanie wału do koła zamachowego K750. Robiłem to tą pastą. Starałem się na wale i na kole, na czopie wału i uzyskać taki jednolity kolor bez połysku. Końcowy efekt wygląda tak. To już jest otłuszczone. Nie stukam niczym, tylko się zapieram mocno. Macham dosyć energicznie. Wał nie spada. Czyli jak domniemam, jest ok.